Jakbym od tylca podszedł i go zarypał. Jezus. Ale nie zabieraj, tylko otwórz i wyrzuć. <laughs>
Zabiłeś go.
Zastanawiam się, jak otworzyć puszkę. Jestem, jestem naprawdę złym człowiekiem. Kuźwa.
Zabiłeś go totalnie?
Mm. <laughs> No jeszcze go dobijam.
W głowę bij.
Dobijam, żeby czasem nie wstał.
Bij w głowę.
I'm sorry, man. Sorry.
This is game, powiedz.
Well, yeah, I am unconscious.
<laughs> This is life. Life is brutal.
On jest unconscious.
Unconscious.
A mówi coś do ciebie?
You heard me?
<laughs>
Co mówi?
Że jest unconscious.
You heard me?
Dobijam go jeszcze. Oh fuck. Now dead? Chyba, chyba...
I think
Zabierz mu szybko siekierę i go tą siekierą naparzaj.
No chciałbym. Chciałbym, ale mi ucieka. Kuźwa mać. Szybko ładuj się.
I see black.
Jak słyszę, jak klikasz, to dochodzę do wniosku, że słaby z ciebie morderca.
Cicho już. Yeah. A tak, ja go po całym ciele waliłem. <laughs> I wszystko, i wszystko jest Reinot.
No.
Zajebiście.
Mądrze.
Ale plecak jest da damaget.
No i po co ci to było? Tylko żeś zepsuł człowiekowi życie.
<laughs> Ale otworzył mi konserwę. Jestem złym człowiekiem. Ty, poczekaj, naboje są dobre do S K S-a. S K S jest w dobrym stanie. Blue Saline back. Co ty sobie myślisz, kuźwa? <laughs> Ja nie, nie jestem dobrym człowiekiem. Nigdy nie byłem chyba. Kto tak cierpi?
No, że on wstaje.
Nie, nie widzę, żeby wstawał. O, worek. Wezmę sobie amunicję całą. Butelka wody jest zrujnowana. Czapka. Założymy jego czapkę. Oksy założymy. Nie mogę? Zniknął. Czemu ciało zniknęło? O, jeszcze moje puszki, co mi otworzył kolega. Dziękuję. Jestem złym człowiekiem.
Tornister! Red chilled briefcase.
Dobra, spieprzamy powoli na czerno. W stronę czerno. Na razie się muszę schować i sobie sposiłkować te moje...
Where is water? Water is there. Alright.
Kurde, a... Mam wyrzuty sumienia. On mi chciał naprawdę pomóc. On widział, że ja jestem gołym człowiekiem, początkującym graczem. Może nie, nie do końca początkującym, no ale takim... Rozumiesz?
Dobry człowiek, a ty go tak po prostu i teraz już on już pewnie nigdy nie będzie już więcej dobrym.
Tak, no, to był dobry.
Zaraz jak go ktoś poprosi o pomoc, to strzeli w łeb.
Na pewno, od razu, nawet się nie będzie zastanawiał. Powie, kurwa, no nie, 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 od razu kill oj. Motherfucker. No dobra. Ale mam celownik do S K S-a, P U Scope. Człowieku. Dobra, zjemy. Zjemy, zjemy. Ale będzie akcja, ale będzie headshot. Jak kuźwa widzę go. Widzę go, jak się tu czai. Kucnij, kucnij.
Water here.
Wyciągaj broń. Gdzie tam?
I am in... I am in green building.
Piękny strzał. Leży. Super.
Have you some eat? Kogoś tam zabił?
O, tu na jakiś gracz szedł. I stary, wyczaiłem go.
Hey, have you something to eat?
Pięknie, pięknie.
Or opener?
Woreczek. Popsuty. A ten mój?
No już zobaczycie, ja jestem, bo ja wybiegłem.
Też jest.
E, to jest hełm się to nazywa.
Dobra, teraz tak. No pasowało iść po niego zwłoki, nie?
No i dobra, i z hełma przez las i dobiegłem do lotniska. O, hej.
Co tu mamy? Jakieś tetra coś tam pewnie.
What's up? Where are you from? Wow! Zombie! Chłop młotkiem bije zombie i gość ma S K S-a i wszystko.
Hmm.
Znaczy ma S K S-a i tornister. <laughs> Wątpię, że on ma jakieś naboje do tego S K S-a, ale bije młotkiem zombiaka.
Hmm.
Może by go znokautować. Nice. Kill him! Hey, you have weapon, kill him!
Dobra, chyba, chyba za bardzo nie zwołałem dużo światłów, ale ładnie padł, kuźwa. Chyba mój najładniejsze zabójstwo w całej...
Ja też mam klucz, kluczem będę ją bił.
<laughs> Wracam chyba na tamto miejsce, troszeczkę sobie pokampimy dzisiaj.
Yeah!
Bardzo ładnie uzbrojony facecik. Okularki weźmiemy.
Have you something to eat?
Już mi chodzi.
Something to eat.
Bardzo, o, skopik. Bajonetka się da nałożyć do S K S-a? Tak, bo to jest typowa do S K S-a bajonetka. A ja już mam. A to jest w lepszym stanie.
You was on the airport?
To jest.
You was in the airport?
Pewnie sobie weźmiemy to.
Gość nie umie mówić po angielsku.
To jest francuski serwer.
We are going there.
Tego nie potrzebujemy. Otwieracz.
Do szycia przyszedł to.
<laughs> Ej, goście wciągnął, mówię, pytam się go, czy na lotnisko, on wyciągnął ten palec i mówi w tamtą stronę jest lotnisko. <laughs>
Mi to źle mówi?
Nie wiem, mam ochotę go zabić, bo ma S K S-a.
Nie mogę chest holstera założyć, czemu? Chcę zobaczyć szpital drugi.
Ja mam takie lagi, że nie pogram.
Co?
Nie pogram, mam takie lagi.
Jezus. Jezus mać.
Hmm.
Hello. Iloak, kuźwa mać, to ty? Nie. Oh fucking shit.
Jaki uprzejmy morderca, mówi hello przeze się.
Kuźwa mać. Puść to. O ty gadzie. Giń, pa. Pat.
Nice, nice.
No, dostaj za swoje. Co za patałach. Co za w ogóle... Jak on miał... Stary, koleś chciał... Idę sobie, idę. Słyszę kroki, nie?
Mhm.
Patrzę, to jakiś kuźwa koleś biegnie za mną. <laughs> A rozumiesz? Z gaśnicą. No dobra, i mi się ten... I, i oczywiście zaskoczenia, wiesz, a jak koleś ma przewagę... Znaczy, wiesz jak to jest, ja mogę mieć broń, a on jak do mnie podejdzie bliżej, jak mnie dobrze machnie, to, to i tak mi to nic nie da, że ja mam broń, bo zanim ja w niego dobrze wyceluję. I walnąłem go ze dwa razy ze S K S-a i nic.
Hmm.
A on ten, ale dobra, jakoś, jakoś tam się udało, trochę mnie trzepnął, ale widać byłem jakoś w miarę bezpiecznie ubrany, bo mi się nic nie stało. I ten, amunicja mi się w S K S-ie skończyła, kuźwa, i wytargałem... O, słyszę jakieś dźwięki. Wytargałem siekierkę i, i go dobiłem, także już mamy dzisiaj trzy trupy. Kuźwa, słyszę jakieś dźwięki otwierania puszki. No to już jest nie za bardzo. Ja muszę się tu położyć chyba na tym dachu. Połóż się, proszę. Czemu moja postać się nie chce położyć? Połóż się. Musimy sobie wrzucić do S K S jakieś naboje, bo dobrze mamy trochę pocisków. No co za kuźwa, patrz jaki.
No dobra, rozejrzymy się troszkę i, i zobaczymy, co z tego będzie.